Wszystkiego najlepszego, Ryś i Steve. Macie już siódme urodziny. Ale super. Mam tutaj coś dla was. Proszę bardzo. To są takie nie dotykać. Uuu, kolorowanka kotociakowa. I zestaw naklejek, los-, losowe kreskówki. I obrazek kotociakowy. Jej! Jesteśmy bardzo szczęśliwe. Zacznijmy od pysznych posiłków. Tam już wszystko przygotowane. Nie będziemy śpiewać sto lat. Okej. Mam napój Kubuś Play Exotic i żelki. O, i piękny tort. Poprzednio pamiętam na Dzień Chłopaka. Tutaj link macie na karcie. I oczywiście słomki. Ale fajnie się cieszę. Wybiorę z tymi wstążkami. Mmm, miam, ale pysznie smakuje. Ja biorę zielonego miśka. Niam, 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 niam. A ten tort będzie smakować. Mniam, ale smakowicie, chyba jest biała czekolada, coś takiego. A ja wybieram dżdżownicę. Mniam, mniam, mniam. Teraz dyskoteka z laserem, ale fajnie będzie. Zaśpiewamy dziś piosenkę, która się nazywa Ich habe einen kleinen Papagei. Znacie taką piosenkę? To jest w języku niemieckim. Link oczywiście też daję w karcie. Przepraszam, kochani, ale ten film będzie niestety przeznaczony dla dzieci, więc nie można dać na karcie. Jak będę miał trochę więcej czasu, to może dam na nie przeznaczony dla dzieci. Przepraszam, mnie, mnie coś przerwało, to jeszcze raz. Zaczynamy.
Ich habe einen kleinen Papagei.
Zaczynajmy. Ich habe einen kleinen Papagei, Papagei. Ich habe einen kleinen Papagei, Papagei.
Mann, das nervt, Kokoko, sagt Hallo, Kokoko, einfach so, Kokoko, im Büro, Kokoko, auf der Straße sowieso, morgens früh,
Mam na to rozwiązanie, zapomniałam o latarce.
abends spät.
Uwaga, teraz będzie podwyższony. Po ciemku możemy.
Vielleicht kommt ja mein kleiner Papagei. Papagei.
Vielleicht kommt a mein klein Papagei, Papagei. Vielleicht kommt klein Papagei, Papagei. Ale piękna ta piosenka, jak super. Okej, to możemy zaczynamy coś pomalować. Narysuję sobie papugę. Let's go.
Głowa jest. I brzuszek jest. Teraz będzie żółty dziób. I żółte pióra na głowie. I żółte łapki pomalowaliśmy farbą plakatową, to teraz wodnymi. I papagaj wygląda teraz fajnie. A teraz możemy obejrzeć Kotociaki Agencja Dobrych Uczynków. Jak super. The Good Deeds Agency.
Agencja Dobrych Uczynków. Pewnego dnia tatuś
Możemy im pomóc.
Powinniśmy się przejść i pomóc wszystkim.
Koloru, a wolałabym według kształtu.
La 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 la. Dzieciaki uwielbiają kotociaki. Sto lat Steve.